Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zaprezentujemy dla Was razem z Kasią kilka ćwiczeń kończyn górnych, które przygotowała dla nas Gosia. Za kamerą jest Magda i zapraszamy!
Dziewczyny, siedzimy prosto, brzuchy mamy wciągnięte, kręgosłupy wyprostowane. Wyciągamy ręce przed siebie i zaczynamy ćwiczenia. Jedna ręka do sufitu, druga, jedna, druga i 4 razy. Obie. 3, 4. Rozluźnić chwilkę. Teraz jedna ręka do boku, wraca, druga do boku. Jeszcze raz powtórzymy. I 4 razy otwieramy szeroko klatkę piersiową. <laughs> Ok. Dla rozluźnienia ciągniemy prawą rękę do sufitu, a lewą nogę próbujemy wbić w podłogę. Spróbujemy odseparować tułów. Trzymamy tą pozycję do 3. 1, 2, 3. Rozluźnić. Druga ręka to samo. Pamiętajmy, że mocno wbijamy w podłogę nogę. 2, 3. Rozluźnić. Obie ręce do sufitu, a obie nogi w podłogę. Trzymamy, dziewczyny, jeszcze chwilę. 1, 2, 3. Rozluźnić. I to samo zrobimy na boki. Przepychamy ścianę. Mocno. 1, 2, 3. Rozluźnić. Następne ćwiczenia. Zginamy ręce w łokciach, otwieramy klatkę piersiową i przyciągamy łokieć z łokciem, dłoń z dłonią. 4 razy. 3, 4. Otwarta klatka piersiowa. Jedna ręka do sufitu, powrót, druga do sufitu, powrót. Jeszcze raz powtórzyć. Ok. I 4 razy obie do sufitu. 1, 2, 3, 4. Zostajemy z otwartą klatką piersiową. Jedna ręka w dół, druga w dół. Powtórzyć. I 4 razy obie ręce w dół. 2, 3, 4. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie. Zapraszamy do naszych wspólnych ćwiczeń. Żegnamy Was i pozdrawiamy.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!